Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Bardzo fajnie, że jesteście i bardzo dziękuję, że już jest Was 7000 i mam nadzieję, że dalej będzie się to powiększało i rosło. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem, na który otagowała mnie Miss Doncelita. I tag dotyczy, jak widzicie po tytule, tag dotyczy drogeryjnych kosmetyków. Ja od razu taguję jeden truskawkową i Big Beautiful Lulu, bo z tych osób, bo Marta zatagowała nie tylko mnie, zatagowała, z tego co pamiętam, Arletę i Wenę.pl. Jeżeli ich nie zatagowała, to Was dziewczyny też taguję. Ale właśnie oprócz Arlety, oprócz Ani, bardzo chętnie bym zobaczyła ten tag u Truskawkowej i u Lulu. No i już przechodząc do rzeczy. Pierwsze pytanie to jest takie wprowadzające, czyli ulubiona drogeryjna marka. Ja tak naprawdę powiem Wam, że ja chyba lubię wszystkie. Ostatnio bardzo polubiłam drogerię Jaśmin, dlatego że tam jest bardzo dużo fajnych takich marek, które są naprawdę fajne, niedrogie, niedoceniane, a ciężko spotykane. Znaczy, że nie ma ich na przykład na każdym kroku w Rossmannie. Czyli mówię tutaj o Mio, o całej kolorówce Eveline, o całych szafach Bell. Także ja chyba wszystkie lubię marki. Ostatnio trochę mi się Essence przejadło. Coś mi się wydaje, że się ostatnio zaczynają psuć. Wibo mi się wydaje rosmanowskie, że coraz lepiej się rozwija, idzie w dobrą stronę. Mio właśnie, tak jak powiedziałam, Bell, Hean. Także tych marek jest dużo. Ulubiony produkt do ust, policzków i twarzy, czyli pytanie numer 2. Jeżeli chodzi o ulubiony produkt do ust, to jest to znany już Wam Manhattan. To jest Soft Matte Lip Cream w kolorze 95M. To jest matowa pomadka w formie takiego błyszczyku. Ona ma kolor taki ciemny nude, brązowo-miodowy bym nawet powiedziała. Pięknie trzyma się na ustach, jest bardzo wydajna, świetnie pachnie, daje matowe wykończenie. Tutaj jest 6,5 ml za chyba około 16 zł. Naprawdę ja ten produkt bardzo, bardzo, bardzo lubię. Odkładam sobie daleko, żeby już wiedzieć, że o tym powiedziałam, nie pomylić, bo tutaj <laughs> trochę tego mam. Ulubiony produkt teraz do policzków. I tu muszę powiedzieć o mojej czekoladce z Bourjois. To jest chyba jeden z najdroższych produktów z kolorówki, które ja mam. To jest puder, transparentny puder brązujący do twarzy i ciała. No czyli taki bronzer, tak? I on kosztował 50 parę złotych, ale jak widzicie, mam go od ponad roku. No zużycie jest niemal niewidoczne. Mam go od roku i miesiąca. Bardzo wydajny i w tym dzisiaj mam nim, poplamiłam sobie dzisiaj policzki nim. <laughs> Także ja go używam tak naprawdę codziennie i teraz już mam, to jest mój jedyny bronzer. Bo jeżeli już chcę użyć bronzera, to tego używam. Inne część po prostu wyrzuciłam, które już były jakiejś tam dziwnej daty ważności. Część oddałam siostrze i tak wiecie, pozbyłam się reszty, został mi tylko ten. I ulubiony produkt do twarzy to jest Podkład z Rimmela, to jest podkład Rimmel Wake Me Up. To jest 30, no faflun. To jest 30 ml. On kosztuje około 30 paru złotych. To jest podkład, który daje nam taki efekt troszeczkę mokrej twarzy, takiej mocno nawilżonej, rozświetlonej. On nie posiada w sobie brokatu, ale posiada taki delikatny, ja bym powiedziała, złoty pyłek, który tą twarz tak nam troszeczkę ozłaca i rozbłyszcza, ale nie wyglądamy jak bombka choinkowa, jak obsypane brokatem. Kiedy się delikatnie przypudrujemy, to absolutnie ten efekt mija i dokładnie tak samo zachowuje się ten podkład. To jest podkład Wibo True Recover Foundation Illuminating z formułą nawilżającą, czyli podkład rozświetlający z formułą nawilżającą. Szkoda, że nie porównałam ich składów, czy one... Jak tam A, ten Rimmel nie ma tu składu napisanego, no w ogóle fajnie, nie? Że nie wiem, co nakładam na buzię. W każdym razie te dwa produkty dają tak naprawdę takie same wykończenie, tak samo się zachowują na buzi, tak samo wyglądają, tak samo kryją, czyli dosyć dobrze według mnie. Z tym, że ten Wibo kosztuje 9 zł, ten kosztuje około 30 paru. No i ten Wibo o godzinę, dwie krócej Wam się utrzyma. Ale tak, ale to są moje dwa ulubione podkłady. Czyli pytanie numer trzecie, najgorszy drogeryjny produkt. I tutaj muszę powiedzieć o tym tuszu do rzęs. To jest tusz do rzęs z Wibo właśnie, Growing Lashes Stimulator Mascara. Czyli to ma być maskara pogrubiająca, stymulująca wzrost rzęs. To jest maskara, która ma taką oto szczoteczkę. Coś mam dzisiaj tak światło ustawione, że nie wiem, czy to będzie widać. W każdym razie taki patyczek z ząbkami. Nie ma jakiejś tam szczoteczki, tylko po prostu taka pałeczka z ząbkami. I wy mi ją polecałyście. No i oczywiście absolutnie to nie jest wasza wina, ale według mnie nietrafiona maskara, ponieważ ona mnie bardzo drapie w oczy, bardzo mnie drapie w rzęsy. Przy tym tutaj ten gwint, ten otwór, do którego wkładamy szczoteczkę, ciągle jest mocno ubrudzony tuszem, zaschnięty i bardzo niefajny. To jest tania maskara, więc ja nie żałuję, bo wydałam to na nią chyba 7 czy 9 złotych, ale mimo wszystko jak na razie to jest chyba mój największy, jeden z większych zawodów drogeryjnych. Pytanie czwarte. Niedoceniony drogeryjny produkt. I tutaj mam róże do policzków. Oba róże z Wibo. Pierwszy, który Wam pokażę, wygląda fatalnie. Właśnie dlatego, że on mi się już ta... Odpadło całkiem wieczko. I to już jest róż, który dosięgnął dna. To jest róż, mineralny róż do policzków z Wibo. Tutaj było 3,7 grama w kolorze Cranberry Kiss.
Czyli w takich odcieniach, właśnie on ma tutaj jeden paseczek taki beżowo-pudrowego różu, jeden takiego koralowo-malinowego, jeden delikatnie fioletowego. W połączeniu, kiedy razem one się zblendują, wyglądają naprawdę fenomenalnie. Nie wiem, dlaczego ta dziura mi się zrobiła tylko na tym fioletowym, skoro ja tak zawsze wydawało mi się, że zgarniam całość. W każdym razie naprawdę bardzo fajny produkt za chyba 5-6 zł i on jest sprzedawany w takim kartoniku, jeszcze z takim puszkiem, którym możecie sobie ten róż nakładać. I naprawdę bardzo go lubię. No co prawda no opakowanie jest kiepskie, bo mi się całe rozwaliło, ale róż jak najbardziej na tak, pięknie wygląda na buzi. A drugi róż to jest też z Wibo, to jest róż z jedwabiem i witaminą E. I to jest róż, który już na drugim miejscu w składzie ma mikę, czyli minerał, czyli też ten skład jest nie najgorszy. Ja mam numerek 3, czyli taki numerek, taki odcień, bym powiedziała ceglano-koralowy. O, tutaj w tym miejscu dobrze wyglądają te kolory, to chyba, chociaż może tak. Bardzo, bardzo fajny róż, bardzo fajnie, one są w ogóle napigmentowane, już tamtego nie chciałam miziać, bo tamten już jest naprawdę... Tamten już jest naprawdę... No to opakowanie ma, wiecie, takie, że tam już nie chcę się z nim bawić. I światło mam też dzisiaj niedobre, więc nie chcę kombinować. W każdym razie to jest bardzo fajny róż, który kosztuje też chyba około 9 zł. On ma tutaj... Tak jeszcze to nam się otwiera. I tutaj był schowany taki bardzo malutki pędzelek, którym mógłbyśmy sobie nałożyć róż, ale ja go nie używam. Ale nie wiem, możecie mieć skrytkę na pieniądze. Także to są dwa produkty, które według mnie są niedoceniane, to są naprawdę bardzo fajne róże. Punkt piąty. Kosmetyk nie warty swojej ceny. I tutaj muszę powiedzieć o kremach BB, ponieważ to są takie produkty, które nawet gdyby były rozdawane za darmo, to by mi nie sprawiły radości i nie chciałabym mieć ich w domu. I był, wiadomo, że ja jeszcze się, mam nadzieję, że skuszę kiedyś na taki prawdziwy krem BB, azjatycki krem BB i wtedy po prostu je poznam. Na razie testowałam sobie tak z ciekawości te kremy BB drogeryjne. Jedyny z drogeryjnych kremów BB, jakie mogłam przetestować, znaczy jaki mogę Wam polecić, to jest krem BB z Maybelline. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie się sprawdzał. Oprócz tego z Maybelline używałam tych dwóch. To jest krem BB z Światło dzisiaj źle coś ustawiłam, wiecie, no już trudno. Krem BB z Nivei i krem BB z AA, AA BB i Nivea BB. Ja nie chcę się za bardzo za nimi rozwodzić, o tym Nivei już Wam opowiadałam. O tym z AA jeszcze nie mówiłam, ale naprawdę jest fatalny. I jeżeli chcecie, żebym wam powiedziała coś o tym kremie BB z firmy AA, to dajcie mi znać, może chcecie zobaczyć, jak one oba w jakiś taki pojedynek na zasadzie nakładam oba przed Wami te kremy BB, jeden tutaj, jeden tutaj i pokazuję, jak one wyglądają. Ale ja za takie drogeryjne kremy BB podziękuję i nie chcę żadnych pieniędzy na nie wydawać. I to są naprawdę kosmetyki niewarte swojej ceny. To powinno kosztować 2 złote, na pewno nie 15 czy 20. Drogeryjny zamiennik drogiego kosmetyku, punkt szósty. Ja tutaj chciałam Wam powiedzieć o tej pomadce z Lovely, którą Wam pokazywałam w którymś z ostatnich haulis, chyba w tym przedostatnim. I to jest pomadka, którą ja mam dzisiaj na ustach. To jest błyszczykowa pomadka firmy Wibo, czyli firmy Lovely. Ja mam swoją w takim dosyć nasyconym, mocno różowym odcieniu. Niestety na tych moich, kiedy ja je kupowałam, nie było w ogóle żadnych naklejek z numerkami, więc ja nie wiem, <clears throat> jaki to jest numerek. W każdym razie ona jest taka intensywnie, intensywnie różowa. Jest bardzo miękka i to jest jej troszeczkę minus, ponieważ ona się może połamać. Jest bardzo miękka, bardzo delikatna, ale tak jak widzicie na ustach daje taki błyszczący efekt pięknych takiej, pięknie kryje, daje piękny kolor, ale przy tym daje też taki efekt pięknego błysku, takiej kremowości. I ja bym to porównała do produktu, bo zmierzam do tego, że ta pomadka mogłaby być drogeryjnym zamiennikiem drogiego kosmetyku. I ja to, jak ta pomadka z Lovely wygląda na ustach, skojarzyłam sobie z kosmetykiem, którego ja nigdy nie miałam i nie sądzę, żebym miała kiedykolwiek w swojej kolekcji, czyli ze szminką Maca. I chodzi mi o szminki, sobie oczywiście zapisałam, bo to jest trudna nazwa, o szminki w wykończeniu Cream Sheen z firmy MAC. Ja jej widziałam tylko na filmikach, ja jej widziałam tylko na zdjęciach, na vlogach, ale wydaje mi się, że i ta błyszczykowa pomadka z Lovely, i te pomadki z Maca mają bardzo podobne wykończenie. I tak mi się to po prostu skojarzyło. Skojarzyło jedno z drugim, no ale tej z Maca nie miałam, więc nie mogę tego porównać. I punktem siódmym jest produkt, który jest przereklamowany. I tutaj nie pokażę Wam nic, ponieważ Ja nie do końca, ja bardzo lubię sprawdzać opinie innych przed zakupem, no czy już po zakupie, jeżeli coś zrobię nieprzemyślanie. Opinie na YouTubie, na vlogach, na wizażu, na kosmetykach wszechczasów. Ale nie wiem, nie biorę nigdy pod uwagę czegoś takiego, że jakiś produkt jest przereklamowany. Nie kupuję nigdy żadnego produktu z myślą, że on zrobi mi wow na buzi czy tam na ciele, ponieważ co? Ponieważ no wiecie, jest zasada taka, że jeżeli coś się sprawdzało u kogoś innego, nie musi się sprawdzić u mnie, więc mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie mogę już się wysłowić, tracę wątek, więc nie będę Was dłużej zanudzać. Po prostu chodzi mi o to, że ja nie mogę Wam pokazać, jaki produkt jest przereklamowany, ponieważ ja nie do końca wierzę w reklamowanie. Lubię posłuchać sobie opinii, czy ktoś komuś jakiś produkt podobał, czy też nie, ale nie biorę tego aż tak mocno pod uwagę, ponieważ wiem, że pomimo tego, że komuś się sprawdził, mi może się nie sprawdzić, bądź na odwrót. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam, że zatagowałam Jeden Truskawkową i Big Beautiful Lulu. Bardzo dziękuję Marcie za zatagowanie mnie w tym tagu. Pokazałam Wam rzeczy z kolorówki, ponieważ tak zrozumiałam ten tag, który zrobiła Marta i wydaje mi się, że na <clears throat> zagranicznym YouTubie właśnie w tym tytule w języku angielskim to chodziło właśnie o kolorówkę i o make-up. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie znać, co myślicie o produktach, które pokazałam. Czy uważacie, że w dobrych kategoriach, w dobrych pytaniach je umieściłam? Jeżeli ktoś chce też na ten tag odpowiedzieć, to pytania będą na dole. Jeżeli się podobało, to dajcie mi znać kciukiem. I subskrypcja też nie zaszkodzi, to jest za darmo, a będziecie na bieżąco ze mną. Na fejsie też jestem, więc można klikać, można facebookować i lajkować Kajmanową. Bardzo serdecznie Was całuję, do zobaczenia, pa pa!